Kochani, witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale Fit Fashion Freak. Jak widzicie, dzisiaj zupełnie w innym miejscu. Tym razem nie jestem w kuchni i tym razem nie będę dla Was gotować, ale przygotowałam dzisiaj dla Was zestaw ćwiczeń, moich ulubionych ćwiczeń z gumami. Mam nadzieję, że skorzystacie. Lato w pełni, czas zabrać się za swoją sylwetkę. Chcę Was zmotywować do ruchu, do zdrowego stylu życia, dlatego wrzucam kolejną sportową inspirację. No to co, zaczynamy!
Tell me what to do. Show me how to feel. Under your control. Everything is real. So hit me. So hit me. So hit me.
First a confession, with you I feel a connection. With you it's like an infection. I've been infected with an obsession. With you, never any tension. Nothing but love and affection. Enough of my case, so let's cut to the chase. Listen up, cause these are the directions. Obey what I say, don't complain, I don't wanna hear questions. Follow my lead, time to fall to your knees. It's an order, it's not a suggestion. I'm about to teach you a lesson. I recommend you pay attention. This is my kingdom, you're stripped of all freedom. You want nothing but my possession.
Head back, hands tied, mouth shut, eyes wide. Baby, I'm yours. I said, baby, I'm yours. Whatever you say, go. Nobody needs to know. Whatever you say, go. I'm under your control. So hit me.
So, for the remainder, you were about
No i poćwiczone. Dzisiaj był trening z gumami. Pokazałam Wam 5 ćwiczeń, które powinniście wykonać przez 20 sekund i zrobić sobie między ćwiczeniami 10-sekundową przerwę. Jeśli chcecie, żeby efekt był jeszcze lepszy, to proponowałabym zrobić 3 serie złożone z 5 ćwiczeń. Słuchajcie, namawiam Was na kupienie tego typu gum, bo możecie je wozić ze sobą wszędzie, możecie je zabrać na wakacje, one nic nie ważą, a naprawdę się przydają. Ja uwielbiam ćwiczenia z gumami, ponieważ całe ciało jest napięte i tak naprawdę oprócz tego, że ćwiczymy tak jak dzisiaj mięśnie nóg czy brzucha, napinamy inne mięśnie naszego ciała. Także naprawdę Wam polecam. Słuchajcie, lato w pełni, także zabieramy się za ćwiczenia. Można ćwiczyć na zewnątrz, zobaczcie, w takich pięknych okolicznościach. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to subskrybujcie, dajcie kciuka w górę i oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie przypominał Wam o kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa!